Siema, siema widzowie. Yy, ogólnie z ostatniego odcinka widzieliście, że Peter dostał jakieś dziwaczne supermoce od jakiegoś podobno pająka na, ko- w kosmosie. I ten. I, i wyjechał na wakacje, bo mówił, że ma tego wszystkiego dość. Ja teraz yy, pójdę sobie do restauracji. Tylko wezmę tam jakieś pieniądze. Nie wiem, może tyle mi starczy. Okej. No i idę. Wychodzę zaraz z budynku. Tutaj jest ten właściciel. Dobra, właśnie wyszedłem. Lag. Właśnie wyszedłem. I idziemy, ta restauracja jest tutaj blisko. Także no będzie ciekawie, będzie ciekawie. Idziemy. O, jest kolejny lag. No, sorry za te lagi, ale troszkę mi laguje. Yy, yy, o... Halo?
O!
Kim? Nie, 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 nie.
Co? Co?
Nie, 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 nie. Ty nie możesz być tym z wyspy. Nie, nie, nie.
Co? Nie!
Nie, nie, ty nie jesteś ten naukowiec z tego świata zimowego, nie.
Nie, to ty nie jesteś ten naukowy ze świata. Nie, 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 nie. Proszę frytki po prostu.
Co się... Co się stało? Przecież to nie może być on, to jest jego sobowtór, jest z innego uniwersum. O ile coś takiego istnieje. Ty.
Co?
Ty. To, ty, to na pewno, to naprawdę ty?
Ja. Tak.
Mam jedno...
Stworzyłem w ten czas, no.
Chyba... Dobra, to dokończ. Mów, powiesz ty pierwszy.
Jak widzisz, mam nowe okulary.
No, tak, zmieniłeś się.
Stworzyłem, <clears throat> stworzyłem je w sposób naukowy i skanują, czy ktoś ma moce, czy ktoś nie ma.
Dobra, wiesz co? Ja nie wiem, ja sobie muszę kolę kupić. Muszę się czegoś napić. Ej, czy ty mi powiesz? Nie wiem, w sumie nie wiem to, czy mogę ci powiedzieć, ale Możesz mi wytłumaczyć, co się ze mną dzieje? Czemu ja tak biegam? Tu jesteś.
Ojej. Dobra, chodź do mnie do domu, bo to już widzę, że jest gruba e, tam. Chodź, bo widzę, że ty jesteś taki ułom.
Ja tego nie kontroluję. To się pojawia tak...
Chodź, chodź, bo widzę, że ty ułomny jesteś.
Czekaj. Daj mi wytłumaczyć. To się jakby pojawia tak... Tak... Nie kontroluję tego.
Dobra, ja to cię ja cię... Chodź, przeskanuję, przeskanuję cię w domu i sam do tego dojdę.
Czekaj. Czy to jest przez tą twoją strzykawkę?
Tak. Mówiłem, nie bierz...
Ja chciałem mieć normalne życie, a nie jakoś biegać, kurde.
Chodź. Chodź.
Widzisz, co się ze mną stało?
Słuchaj mnie.
Widzisz, co się ze mną stało?
Mówiłem, mu, mówiłem ci, nie bierz tego. Mówiłem ci, idioto, nie bierz tego.
Ojej. Ale ja tego nie brałem.
Dobra, nie, ja cię skanuję.
Ej, bo e, ogólnie wiesz, co się stało?
O kurde, o kurde, o nie, shit, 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 shit. Kurde, kurde, nie, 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 to się nie dzieje.
Okej. Ej, w ogóle...
Szybko.
Ja chciałem być normalnym człowiekiem. Ja chciałem mieć normalne życie.
Słuchaj, mówiłem ci, nie bierz tej strzykawki. Mówiłem ci, jakie będą. Mówiłem ci, nie bierz tego bezpodstawnie.
Ej, ale ogólnie to było tak, że spadaliśmy z nieba. Ja spadałem z Pitajem z nieba, potem on, ja nie umiałem pływać, wtopiłem się, on mnie wyciągnął i myślał, że ta strzykawka y, mnie uratuje i po prostu mi ją wstrzyknął, z tego co mi mówił. No i... No i tak, ale ty nie wspominałeś, że to będzie o jakichś mocach.
Nie mówiłem ci, żebyś tego nie brał, bo wiedziałam, że jesteś takim naiwnym człowiekiem, że to weźmiesz.
Ale czekaj, czekaj. Ej, w ogóle propos, to te składniki, co mi dałeś, to ja już zrobiłem te pistolety. Popatrz się.
O. Gratuluję, chociaż tyle dobrego zrobiłeś.
I mam ich z ponad yy, dwadzieścia.
Okej.
Yy, bo patrz, bo patrz, na przykład jak ja chcę normalnie, ja tego nie umiem kontrolować, jak normalnie biegnę, biegnę, to się nagle włącza, że biegnę jakoś szybciej się wyłącza. No nie umiem tego totalnie kontrolować.
O Boże święty. Słuchaj mnie.
No, to się tak pojawia tak o znikąd. Na przykład teraz patrz, biegnę i się na przykład teraz nie pojawia.
Mm.
Albo teraz, uj, teraz to już w ogóle jeszcze jakoś zwiększam szybkość, nie wiem. Nie wiem, co się dzieje.
Ej, dobra, zrób cięcie, zrób cięcie teraz.
No i no, no.
Dobra, weź tą strzykawkę, wstrzyknij se to.
Mam wstrzyknąć?
Tak.
Słuchaj, wstrzyknij se to, ale, ale nie za mocno, dobra?
Dobra.
To ci pomoże kontrolować moce, okej.
O, wstrzyknąłem.
Dobra.
No i co?
I dobra. I mnie słuchaj teraz.
Co, co mi to dało?
Dam ci tym...
Co mi to zrobi?
Poczekaj, zaraz zobaczysz.
Okej. To ja oddam może.
Mniej... Dobra.
Jak coś ja mogę zapłacić, ja mogę zapłacić. Ja nie wiem, ja mam, jestem bogaty.
O, no, dobra. Możesz jeszcze cztery takie dać. Staki.
Tylko po prostu nie dam ci tyle, tylko po prostu naucz mnie tego.
E, dobra.
Co, znowu mnie będziesz, kurde, w, w czasie przenosił jak mój kolega, który mnie oskamował?
Nie, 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 nie.
I w ogóle chyba wyjechał z tego miasta.
To dobrze. Um,
No to dobrze. Ej, oddawaj mi kolę.
dobra. Słuchaj, ja w ciebie strzelę, to ci da jeszcze bardziej do kontrolowania mocy.
Dobra, ja tu muszę się na...
I słuchaj, ja w ciebie to teraz strzelę. To ci da plus dziesięć do skilla kontrolowania tego.
Oj! Zała, to trochę bolało.
Dobra. Dobra, masz problem, ma boleć. I teraz, słuchaj, teraz jak będziesz biegł na maksa, to jak będziesz biegł tak jak najszybciej potrafisz, to po prostu o tym nie myśl, dobra? Bo jak o tym będziesz myślał, to ci się to załączy.
Dobra. Okej. Czyli mam teraz sobie po prostu pomyśleć, że ja to potrafię kontrolować.
I tak, to przebiegnij się stąd tu. Stąd tam, tu.
Czekaj. Chodź może tutaj. Tu jest więcej przestrzeni.
No.
Dobra, będę chodził w kółko. Idę. Biegnę. Biegnę, biegnę i teraz wyłączę. Jest. Dobra. Wyłączyłem. Chyba.
Tak, wyłączyłeś to.
Spróbuję jeszcze raz.
Jak teraz nie myśl, teraz... Dobra. Jak to wyłączysz, to spróbuj biec tak, żeby tego nie włączyć teraz.
Wow. O. Okej, muszę się...
No, biegnij. Skup się, żeby nie biec z tym.
Żeby co?
Żeby nie biegnąć z tym.
Z czym?
Teraz biegnij. Nie powinno się załączyć. Jeżeli się załączy, to jesteś ułomny.
O. Dobra, ej, coś idzie, patrz. Nie, wy-, nie wyłączam i nie znika.
Dobra, a teraz chcę, żeby to się po prostu wyłączyło. Dobra, działa.
No to słuchaj, myśl sobie to tak, żeby to się po prostu nie włączało, jak biegniesz. Bo widzę, że tylko tak to może zadziałać takiego umnego typa jak ty.
Dobra, dobra, to chodź, testuję.
Wow.
Dobra, działa. Dzięki, dzięki ci. Ej, ja bym teraz poszedł na zewnątrz i przetestował moją szybkość.
No.
Chodź.
Tylko uważaj, bo jak cię ktoś zobaczy, to może cię na policję zgłosić.
Ej, już na co, no tak.
No.
Yy, dobra. Yy, to...
Za nielegalne potki.
Yy, za piwo, nie? Yy, dobra, to ja włączam. Czemu ja się palę? Woda! Woda!
No debil, no.
Palę się! O!
Ja stąd idę, bo widzę, że to jest jakiś po prostu, nie wiem, nie.
No. Czemu ja biegam?
Musisz sobie zrobić, bo musisz sobie, idioto, zrobić kostium, który będzie tylko zapobiegał, bo jak biegniesz, to wytwarza za dużą temperaturę twojego ciała i ty się opalisz.
Aha, okej.
Więc już mi wykrokmalaj z moich oczu i już twórz strój.
Do, dobra, no to, to, to...
A ja tu pracuję w Starlabs.
Okej, to może... Halo, słyszysz mnie? To może do Starlabs mnie zaprowadzisz następnym razem.
Tak. No.
To pa. O kurde.
Co za dzieciak.
Co się stało? Co się stało? Dobra. Ej, spróbuję jeszcze. Ja cię, ale to zbiega się szybko. O kurde, to jest właściciel, to wyłączamy, ale się cieszę, że nauczymy tego kontrolować. Dobra, słuchajcie, muszę sobie zrobić ten strój, jak mi mówił.